Hej, hej, witajcie moi kochani. Dzisiaj zrobimy sobie opening i połączymy to z Ligą Mocy, w którą dawno już nie grałem i w sumie dawno nie było jej widać na kanale. No to zaczynajmy. Wejdźmy sobie najpierw w nasz karnet zadymiarski i otwórzmy sobie pierwszą skrzynkę. Zobaczmy, co my tu mamy. Mamy sześćdziesiąt hajsu, mamy dziesięć punktów do Griffa, co nie jest dobrym wynikiem. Mamy dziesięć punktów do Nani, co też nie jest dobrym wynikiem. I mamy dwanaście punktów do Gina. To nie jest najlepsza skrzynka, bywało lepiej. Może przy okazji wybierzmy sobie, kogo ulepszymy naszą pięćdziesiątką. Hmm. Kogo by mi się tu przydało? Może do Dynamike'a. Ale Dynamike'owi bardzo dużo jeszcze brakuje do następnego poziomu. Więc nie wiem, czy jest to nam potrzebne. Może Griffa? Hmm. Dobra, może weźmy sobie Griffa, będziemy mogli go ulepszyć od razu. Ale dobra, lećmy dalej. Potem zajmiemy się ulepszaniem. Mamy sześćdziesiąt osiem hajsu, dobra. dziesięć do Pam to jest słabo, dwanaście do Nani fatalnie i czternaście do Bibi, to też jest fatalny wynik. Kurde, ale gorąco w tym pokoju się robi, dobra. Czas chyba otworzyć okno, dobra. A kolejna skrzynka, dwanaście mamy hajsu, sześć do Bo i sześć do Franka. No otworzyliśmy dopiero parę skrzynek, ale cały czas jest fatalnie. Może z kolejnymi skrzynkami będzie lepiej. Zbliża się pierwsza mega skrzynka. Może w niej coś wypadnie, ale na razie mamy zwykłą dużą skrzynkę. Mamy sto dziesięć hajsu, co jest dużo jak na skrzynkę. osiem do Edgara, co jest bardzo słabo jak na taką skrzynkę. dziewięć do Dynamike'a, no i to nie komentuję, sami zresztą, zresztą sobie ocencie, czy to dobrze, czy źle, ale chyba każdy się domyśla, że źle. I szesnaście do Pam to jest bardzo źle. No i uwaga, teraz mamy mega skrzynkę, może z niej się uda nam wydrobić coś ciekawego. Co my tu mamy? Mamy no sto osiemdziesiąt hajsu może być. jedenaście do Edgara to fatalnie, ale chociaż ulepszenie dostaliśmy. dziewiętnaście do Pam to jest średni wynik może być. dwadzieścia pięć do Surge'a to już jest akceptowalny wynik, dosyć dobrze. trzydzieści dwa do Bibi, no to już jest dosyć dobry wynik. No i siedemdziesiąt do Bo to jest wyśmienity wynik. Szkoda, że jak widzicie Bo za bardzo nie gram, ale zawsze lepiej zgarnąć dużo niż mało. Prędzej czy później będę nim grał, także... No dobra, dziewięćdziesiąt cztery hajsu. dziewięć do Jackie, dobra. trzynaście do Gale'a i dwadzieścia do Griffa. No do Griffa się przydaje. Jakbym wiedział, że dostanę dwadzieścia do Griffa, to bym go nie ulepszał. No ale cóż, już ulepszyłem, trudno. Te punkty nie przepadają, przydadzą się kiedy indziej.
Dobra, mamy skrzyneczkę, mamy dwadzieścia hajsu, bardzo malutko, sześć do Rafsa i dziesięć do Broka, ale w tej skrzynce nie spodziewałem się żadnych rewelacji, no bo tak jak widzicie, jest to mała skrzynka. Mamy kolejne ulepszenie pięćdziesiąt, ale zostawię je sobie, najpierw sobie skrzynki pootwieram. Dlatego lecimy dalej, mamy sześćdziesiąt hajsu, dobra. osiem do Piper to fatalnie, dziewięć do stu i ile? dziesięć do pana P, dobra. To jest w miarę dobry wynik. Mamy dużą skrzynkę, jak na razie tylko jedna skrzynka była w miarę dobra. Zresztą sami widzicie. sześćdziesiąt hajsu to jest mało, jedenaście do Franka to też jest mało, dwanaście do Jackie to jest mało, no i czternaście do Piper to też jest bardzo mało. Co my tu jeszcze mamy? Mamy kolejną skrzynkę, w której mamy tylko dwadzieścia cztery hajsu, cztery do Griffa, no i cztery do Franka, czyli fatalnie. Otwieramy sobie dalej, może coś nas zaskoczy, tak jak ostatnio, że Griffa wy, ten, wyrzuciło ze skrzynki. A nikt się tego nie spodziewał, bo nie było to najlepszy opening, tak? osiemdziesiąt hajsu, dziesięć do Surge'a, jedenaście do Nani i dwanaście do Poco. Kolejna skrzynka, która jest dosyć fatalna. Wiecie co? Zobaczmy sobie. Mamy jeszcze dwie mega skrzynki, to może otwórzmy sobie najpierw te słabsze, żeby potem mogło nas zaskoczyć. Mamy pięć do Rafsa, mamy sześć do Primo. Co my tu jeszcze mamy? Mamy dwanaście hajsu, mamy cztery do Gale'a i mamy dziesięć do Jackie. No i teraz, proszę Państwa, będzie główna, że tak powiem, atrakcja dzisiejszego odcinka. Zobaczymy, co wypadnie nam z dwóch ostatnich skrzynek. Specjalnie zostawiłem je na koniec, bo są to mega skrzynki, czyli teoretycznie powinno wypaść coś dobrego. Otwórzmy sobie pierwszą z nich. Mamy sto siedemdziesiąt hajsu. Mhm. dziewięć do Nani to jest fatalny początek. dwadzieścia jeden do Griffa to jest dosyć dobrze. dwadzieścia pięć do Poco to też jest w miarę dobrze. trzydzieści do Gina to jest, no już tak coraz bliżej takiego dobrego mocno. No i czterdzieści osiem do Stu to jest wyśmienicie, dobra. Nie najgorsze te skrzynki, choć po mega skrzynce spodziewałbym się więcej, no ale nie narzekajmy, mogło być gorzej, tak? No i ostatnia mega skrzynka dzisiaj, potem zagramy sobie w Ligę Mocy. Mamy dwieście siedemdziesiąt hajsu, osiem El Primo to znowu fatalnie. Znowu fatalny początek. Tym razem dwadzieścia dwa do Gale'a to w miarę. dwadzieścia trzy do Bo to też jest w miarę. trzydzieści dziewięć do Colette to jest bardzo dobry wynik i pięćdziesiąt do Stu to jest dobra, dosyć dobry wynik. No i jeszcze mamy jakiś bonus, pewnie podwajacz żetonów, no właśnie. Dawno nie trafiłem podwajacza żetonów, ale dobra. Dobra, to może teraz zagrajmy sobie w Ligę Mocy, tak jak obiecywałem, kończy się za dwadzieścia trzy dni.
Zagrajmy sobie solo. A, zapomniałem, że, że przecież mapy są rotacyjne, bo ja już chciałem mapy szukać. Zobaczmy, jaką mapę trafimy. Trafiliśmy gorącą strefę. Szczerze mówiąc, na tej mapie już parę razy grałem. Myślę, że mm, wiecie co, Tick będzie dobrą opcją. Tak mi się wydaje. Przynajmniej był dobrą opcją, jak grałem ostatnio na tej mapie. Dosyć dawno, ale grałem. I pamiętam, że grałem... Aha, czyli mój team zbanował moją... <sighs> No tak, jak mógłbym liczyć na coś innego. Mój team zbanował moją to. Dobra, mamy pan, to ja sobie wezmę tego mm, Dynamike'a. Szkoda, że mój team zbanował mi moją postać. Tym bardziej, że to ja chciałem nią zagrać. No ale dobra, no musimy poczekać, aż oni sobie tu powybierają swoich bohaterów. Dawaj, dawaj, dawaj. No i jeszcze został po jednym graczu, żeby wybrali. Teraz oni wybierają. Dobra, wybrał. No i jeszcze u nas, zobaczmy. Mają Shelly. Shelly ja kontruję, bo ona daleko musi stać. Mogę ją utrzymać na dystans. Z Emz może być gorzej, ale Emz, z tego co pamiętam, ma chyba krótszy zasięg niż ja. No a bo, no bo też może być lekko problematyczny, ale biorąc pod uwagę, że mamy tutaj dużo osłon, to on będzie musiał się bardziej postarać, żeby te jego strzały przeszły. Pam może robić za, w sumie za pseudotanka, bo teoretycznie tam leczy trochę i, i nawala. Poco będzie robił oczywiście za, za tego, za healera, a ja będę robił za crushera. W sensie, o Jezu, przepraszam, za y, atakującego. Dobra, poczekajcie. No dosyć duży mam ten zasięg. Dobra, udało się. Dobra, udało, dobra. Nie, powinniśmy to wygrać, tak mi się wydaje. Dobra, dobra. Oj, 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 poczekajcie, trzeba uważać, bo tutaj... O, o! Dobra, ostatkiem sił udało nam się przeżyć, bo było już bardzo blisko, zresztą widzieliście. Czekajcie. Dobra, udało nam się rozwalić. Nie, powinniśmy to raczej na spokojnie wygrać. Tak jak mówię, tylko ten bo jest taki trochę problematyczny, ale dzięki temu, że mamy dosyć duży zasięg, to nam to nie przeszkadza. Musimy tylko, no mówię, no pozbyć się tak naprawdę tej Emz i uważać na Bo, ale tak jak widzicie, dajemy sobie radę. Kurde, no ten strzał z superbomby to był taki trochę słaby w moim wykonaniu. Ale dobra, nie jest najgorzej.
Dobra, udało się. Aj, niestety Pam padła, no ale to, to było do przewidzenia. Ona i tak już miała mało życia, no i niestety, ale dobra, wygraliśmy. A może? Dobra, już liczyłem, widzicie, wystarczyła sekunda, dobra. Przebiliśmy. Mm, dobra, zacznijmy drugą rundę. Powinniśmy bez problemu wygrać, tak jak się spodziewam. Choć wiadomo, nigdy nic nie wiadomo. Może się okazać, że mój team nagle dostanie jakiegoś, nie będę mówił czego, i zacznie grać jak Dipa. No ale to raczej nie, nie biorę tego pod uwagę, bo jeśli w pierwszej rundzie w miarę, grali w miarę, to myślę, że teraz będą grać tak samo. Raczej nie gorzej. To zawsze na początku gry się okazuje, czy, czy wygracie, czy nie. Przeważnie. Nie zawsze, ale przeważnie. Bo widzicie, czy na przykład gracie z kimś, kto na przykład nie potrafi trafić w przeciwnika, czy... O, dobra, dwóch za jednym zamachem walnąłem. I tu jeszcze przy okazji też, dobra. Tylko tu trzeba uważać, bo Shelly idzie. Ja nie lubię się z Shelly. Dobra, walnęliśmy tego Broka, ale niestety tylko trochę go obiliśmy. Liczyłem na większe obrażenia, ale się przeliczyłem. Dobra, jest gites. Dobra, musimy się wycofać, bo dostajemy. Dobra, ostatnim sił żeśmy się wbili, ale musimy uważać, bo to nie jest takie, wiecie. Dobra, udało nam się. Dobra, udało. Dobra, git. Jeszcze tylko tą Shelly trzeba wykończyć. Ona tutaj nam trzyma punkt i my nie możemy wejść, bo jak wiadomo przecież Shelly jest na, na bliskość. Ajajajajaj, liczyłem, że tego Broka walnę, ale... Nie, teraz jedyne co musimy zrobić, to przytrzymać ten punkt, a myślę, że to jest w miarę w naszych osiągnięciach. Dobra, wygraliśmy i gitara. Dobra, wygrana drugi raz. Ciśniemy. Czy byśmy awansowali? Wątpię, bo nawet jeśli wygramy teraz drugi raz, to raczej nie awansujemy, zabraknie nam punktów. Ale dobra, spróbujmy, może awansujemy. Mam taką nadzieję, dobra. To jest taki ten. Chwileczkę, muszę przyjrzeć się jeszcze raz mapie, bo nie jestem pewny. Co by tu zba... Ile mam sekund? osiemnaście. Ja bym tu sobie zbanował tego mm, Tika może.
I w tym czasie, jak oni będą wybierać, bo ja jestem ostatni, to sobie zobaczę, jaka postać by się tu przydała. Na pewno przydałby się może Dynamike? Nie, może nie. Czy Dynamike nam się przyda? Dobra, zobaczmy, kogo oni wybrali. Mm, nie, to wiecie co? Przyda nam się bardziej Emz, tak mi się wydaje. Dobra, wezmę Emz, zaryzykuję. Wydaje mi się, że Emz, bo oni mają tego... O cholera. Dobra, źle wybrałem. Dobra, źle wybrałem, ale zobaczymy, może się uda. Mam nadzieję, bo chciałbym awansować, jednak nie. Dobra, zobaczymy. Zobaczmy, zobaczmy, czy uda nam się to wygrać, ale wątpię. Mam obawy, ponieważ oni mają i Brocka, i mają... Ajajaj, no właśnie, i tego się boję. Bo oni mają trochę większe zasięgi i w tym jest właśnie problem. My mamy oczywiście to. Jezus Maria, jak ona się... A, B, właśnie. Coś miałem przez chwilę zamroczenie. Co on zrobi? O, dobra. Tak to ja mogę grać. O, no i gitara, i tak to można grać. Dobra, jest git. Dobra, no nie, no nawet nie jest tak źle. Widać, że ta Belle nie ogarnia za bardzo. Ajajaj. No widziałem, że strzał w moją stronę, ale myślałem, że nie doleci, że zdąży się schować. Dobra, nieważne, trudno. Rozwalił nas, to już trudno. Mam nadzieję, że po tym meczu, jeśli wygramy, a powinniśmy, to że awansy... Dobra, fuck off. Dobra, o, dobra, udało się. Jezus, ale to było kombo, no takiego to się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Nie spodziewałem się, że go trafię, w sensie, że go rozwalę. No ale tak jak widzicie, o nie, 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 nie. Wyjazd ode mnie. Ja nie chcę ginąć. Dobra. Teraz musimy uważać, bo zostało mało czasu, a my jesteśmy dosyć cennym ładunkiem, że tak powiem. Dobra, udało się. Dobra, teraz musimy wytrzymać. Kurde. No bo on łazi, kurde, ciągle przy mnie i potem to przeskakuje. Dobrze, że to znerfili, bo już dostałem kurwic. Dobra, dobra, dobra. I, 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 i. Dobra, udało się, wygraliśmy pierwszą rundę. Powiem szczerze, że było ciężko. Może i wygraliśmy tam dużą przewagą punktów, ale...
Szczerze, Emz to nie był najlepszy pomysł na tą mapę. Jeśli mam być szczery, zresztą pewnie bardziej doświadczeni gracze widzą, że Emz się nie nadaje, ale mam po prostu szczęście do tego, że trafiłem na jakichś nubów. Taka jest prawda. Bo gdybym trafił teraz na bardziej potężnych graczy, to pewnie miałbym problem. Ale że tabelę co drugi strzał nie trafia, to to jest w miarę. O, dobra. Kill za kill widzę. Ajajaj, liczyłem, że go rozwalimy. Dobra, dobra. No trzeba uważać na tą belę, to jest logiczne w miarę. Dobra, poszło. Widać, że nie ogarniają za bardzo. Dobra. Teraz muszę uważać na Brocka, bo mam mało życia, a jego rakiety są takie dosyć mocne. O, chyba to jest niewidzialność, tak? A no tak, bo zapomniałem, on ma skina teraz pewnie innego i dlatego. Dobra, oni nie ogarniają, widzę. Dobra, rozwaliliśmy ich. Ile jeszcze musimy wytrzymać? Yy, trzydzieści sekund, dobra. Dobra. Ajajajajaj, padną. Dobra, ale my pomściliśmy jego śmierć. No i w sumie zgarnęliśmy cały przeciwny team. Ale musimy uważać. Nie, w sumie nawet nie musimy uważać, bo nawet jakby nas rozwalili, to ciężko będzie im pobić ten, ten. No bo przegrywają dwudziestoma pięcioma punktami, no to szanujmy się. Musieliby naprawdę się postarać, żeby wygrać z nami. Dobra, czternaście. Dobra, i wygraliśmy. Dobra, git, awansujemy. Mam nadzieję, że awansujemy, ale no oczywiście, że nie awansujemy. Potrzebujemy jeszcze jednego meczu. Dobra. To może zagrajmy jeszcze jeden mecz. Może akurat uda nam się awansować. Dawaj, dawaj, dawaj. Bo ja nie mam czasu. Która jest godzina? A, dobra. A nie, no to mam czas. Mam jeszcze dużo czasu. Ale dobra. Zagrajmy ostatni mecz. Jak się uda, to fajnie. Jak nie, to nie. Bo nie będziemy tutaj ciągnąć tego odcinka tam do godziny, aż się w końcu uda, nie? Ale znowu jestem szefem. Hmm. Mapa wygląda tak, szczerze mówiąc, ja bym zbanował... Ja bym zbanował tą, gdzie jest ta, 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 co ja myślę.
E, jest, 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 kurde. Dobra, zbanuję Tika. Chciałem zbanować tą taką, co płomieniami. Jezus Maria, nie pamiętam jak ona się nazywa. Nie zabijcie mnie za to, ale nie pamiętam. Dobra, mm, mamy to, to. Przydałby się nam jakiś tank, bo oni mają już dwóch takich e, mocnych, może nie tyle tanków, co no po prostu takich mocnych. Hmm, ja bym szczerze mówiąc wziął tutaj tanka jakiegoś, może właśnie Bibi. Nie wiem, czy Bibi można uznać za tanka, no ale... A może Jackie? Myślisz? Dobra, wezmę tą Bibi. Wahałem się między Jackie a Bibi, ale jakoś Jackie do mnie nie przemawia, w sensie jest mocna, ale jakoś tak czuję, że to nie to, nie? I tak będziemy się bili głównie na bliskim dystansie, bo oni mają tego Nitę i tego drugiego, który musi być na bliskim, no tylko Surge'a mają takiego, że musi... Musimy poczekać, no właśnie z Nitą będzie największy problem, bo ona jest walnięta na łeb. No, co to miało być? Od kiedy Surge jest taki kok? Od kiedy Surge ma takiego koksa? Ja wiedziałem, że on jest koksowy, ale nie, że aż tak, no. Szanujmy się. Ale mu zaraz walnę. Dobra. Fajnie byłoby się trochę podleczyć, nie? Dobra. Dobra, git, ale i tak musimy się, kurde. Bele. To co to robi? Co to oprócz spowalniania? Ja myślałem, że to też leczy przy okazji, ale widzę, że nie, że tylko spowalnia przeciwnika. No i dupa, nie, wiecie co, chyba to przegramy. I szczerze mówiąc, zamiast e, jakiegoś tanka, to mogłem wziąć e, tak naprawdę jakiegoś jakiegoś rushera, w sensie, no wiecie, o co mi chodzi, nie? Myślałem, że jak wezmę tanka, to będzie gitara, ale widzę, że ta Bee robi totalny syf.
A ja jako, że jestem tankiem, a nie na jako kurde... Nie, dobra, wiecie co, to już jest koniec tak naprawdę. I tej gry i następnej. No jeśli, tak jak mówiłem wam wcześniej, to już widać na początku, czy wasz team jest ok, czy jest do dupy. W moim wypadku niestety na dwie gry było spoko, a teraz w trzeciej się zepsuło. No ale jak to mówię, do trzech razy sztuka może. Miałem za wysokie win ratio i stwierdzili, że dobiorą mi teraz idiotów. No ale cóż, zdarza się, nie? Ja też przyznaję, że nie gram teraz najlepiej, ale staram się, nie? Mam małe pole do manewru, ale... No ale niestety trzeba sobie jakoś radzić, nie? Mimo że ten team zasysa totalnie, to jednak trzeba sobie radzić, nie? Szczególnie, że Nita tutaj robi totalne oranie nas. Taka jest prawda. Znaczy, nasz atak powinien głównie się opierać właśnie na, na, na B, no bo przecież ona jest takim, no, atakującym typowym, no ale B, jak widzicie, myśli, że jest tankiem i nie ogarnia za bardzo. No i widzicie, i tak to się właśnie kończy. No. Ja liczyłem po prostu, że B będzie takim atakującym, który no, będzie atakującym, a atakujący powinien trzymać się za tankami i po prostu obijać przeciwnika. A z tego co widzimy, to B chyba pomyliła postacie i myśli, że jest tankiem. Bo jak widzicie, co chwilę się wpierdziela tutaj w środek teamfighta, nie? I jest zdziwiona, że ginie. No, dziwne, że ginie, jak ma tylko trzy tysiące życia, nie? Czy tam trzy tysiące pięćset. No ciekawe dlaczego ginie, nie? Otwórzmy sobie jeszcze tą jedną skrzynkę, która tu nam wypadła. No dobra. Też bez rewelacji. I opening bez rewelacji, i gra bez rewelacji. Niby dwa wygraliśmy, jedno przegraliśmy i oczywiście, jako że system rank jest tutaj wyśmienicie przemyślany, to za dwie wygrane i jedną przegraną wróciliśmy do tego samego punktu, w którym byliśmy. Czyli dla mnie trochę bez sensu, no bo dla mnie to powinno wyglądać tak, że jak dwie wygraliśmy, no to dwie powinniśmy przegrać, a jak widzicie, wystarczyła jedna przegrana i już jestem na poziomie, na którym byłem wcześniej. No ale cóż, tak to się robi, żeby grać dalej, żeby, żebyście po prostu dłużej grali.
Mnie osobiście ta Liga Mocy nie przekonuje. Jak widzicie, rzadko w nią gram, bo mam praktycznie taki sam poziom, taką samą rangę, odkąd to wyszło. Tam ona nie, nie zmieniała się za bardzo. I chyba tak pozostanie, bo nie chcę się spinać, chcę po prostu grać sobie w normalne tryby. Ostatnio najbardziej podoba mi się ten właśnie Starcie Plus, ten co zapowiadałem w ostatnim, tam jednym z ostatnich Brawl Talków, nie? Że się pojawia nowy tryb i bla bla bla. No pamiętacie zresztą, nie? A my widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.